Widziałeś?
No mam, musisz... Kurwa, nie widać nic zbytnio w aparacie.
Nie widać, no.
Słyszysz?
Słyszę tam szum.
Kurwa, jak szumi. Bartek, musisz chyba niżej ten świecić, bo nie obejmuje.
A ty nagrywasz teraz, tak?
No.
O kurwa.
Ważne.
Bez przekleństw, panowie, jesteśmy na wizji.
<laughs>
<laughs> Patrz, jak tu idzie, patrz, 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 patrz.
Pa, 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 pa.
No, chuja z tego będzie.
Nie ma.
Patrz, teraz idzie, patrz!
Pa, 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 pa.
Idzie jaka duża, ty!
Nie, nie biegnij, Bartek!
Uhuhu, ja! Oblało cię?
Bartek, nie biegnij!
Patrz, ty! Dostał! Bartek, chodź tu!
Bartek, nie biegnij po lodzie!
Ty, bo tam się włamało na pewno, chodź już tu!
Chodź tu!
No co ty?
Dostałeś wodą?
No.
<laughs>
Co, mokry jesteś?
Ja nie!
Pokaż. Daj, daj latarkę.
To jestem? Nie dostałem.
Nie, chyba nie.
Dobra, uwiecznione.
Ale wyglądało normalnie.
<laughs> Uwiecznione. Czekaj, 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 czekaj. Ja pierdolę.
Wyglądało normalnie, jakbyś Bartek dostał, jak na ciebie szło.
<laughs> Ale tam było, co?
Tak wyglądało, jakby z kitu by ciebie przykryło, dlatego ja mówię, co ty głupi jesteś, że tam tak blisko podchodzisz.
Pa, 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 patrz. Nie, to będzie tak.
Ono się rozpędza dopiero.